Powiatowa Biblioteka Publiczna znana jest ze swoich unikatowych wystaw. Niestety okres pandemii ograniczył nam ten typ działalności. Dzisiaj przedstawiamy Państwu wystawę poświęconą kilku władcom Polski, którzy w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym obchodzą swoje rocznice urodzin bądź śmierci, bądź koronacji. Pierwszym władcą, którego przedstawiamy na obrazie wykonanym przez Wojciecha Gersona, jest Kazimierz Odnowiciel, urodzony w roku tysiąc szesnastym. Jak z daty wynika, miał okazję jeszcze dziewięć lat obserwować swojego wielkiego dziada Bolesława Chrobrego. Następnym jest Ludwik Węgierski, wnuk Władysława Łokietka z dynastii D'Anjou, syn Karola Roberta i Elżbiety Łokietkówny. Następny obraz to Jan Olbracht z dynastii Jagiellonów, król znany z powiedzonka za króla Olbrachta wyginęła szlachta. To było takie podsumowanie nieudanej wyprawy do Mołdawii. Następnym jest jego brat Aleksander Pierwszy, był królem w latach tysiąc pięćset jeden do tysiąc pięćset sześć. Za jego czasów powstała słynna konstytucja Nihil Novi. Następnym jest Zygmunt trzeci Waza. Ostatnim przedstawianym królem jest Jan trzeci Sobieski, zwycięzca, który odniósł wiktorię pod Wiedniem. Za jego czasów był to jeden z najspokojniejszych okresów dla Polski, która podnosiła się powoli z najazdów szwedzkich. Obrazy królów, z wyjątkiem tego pierwszego, namalował znakomity malarz Stanisława Augusta, Marcello Bacciarelli. I można, podsumowując, można powiedzieć, że na tym kończymy Polskę Królewską.